Dzień dobry Polsko, witamy Was ze słonecznego Manchesteru. Moim i Waszym gościem jest Adrian Puszbarber Salwa.
Dzień dobry, <laughs> witam serdecznie.
Dzień dobry, cześć, witam Cię. I w pierwszej kolejności chciałem się zapytać właśnie o wczorajsze wydarzenia, które działy się pod hotelem odnośnie walki Amadeusza. Jak skomentujesz w ogóle to wczorajsze zajście?
No ogólnie jest bardzo napięta atmosfera między naszym teamem, czyli Team Ferrari, a teamem Pardesi. Zaczęło się już dzień wcześniej na Open Workoutie, gdzie nam grozili. Potem wczoraj rano, mnie akurat nie było, było ważenie i tam się pobili, tata Amadeusza komuś tam walnął, tam ktoś rzucił w Amadeusza butelką. No i taka jest bardzo napięta atmosfera, no tam grozili, że poza obiektem się coś tam nam stanie, potem ich po prostu spotkaliśmy, jak wyszliśmy na dwór, no i szliśmy do nich i ochrona nas zatrzymała.
Mhm.
Ale już się obsrali mocno, no bo nie było jeszcze takiej sytuacji, żeby nas było po prostu tylu. A to są szczurki takie po 1,65 m, nie? Może umieją się bić, ale co to...
Ale może w grupie są po prostu razem silni, może dlatego tak uważają, że warto w grupie zaatakować.
Ta, no myślę, że gdyby nie było ochroniarza, to byśmy ich tam połamali, nie?
No, no. Polska siła, polska górą, tak, polska siła.
Polska siła, tak.
Ale tato Ferrariego to jest też naprawdę dobry zadymiarz. On się zawsze znajdzie w centrum jakichś ciekawych wydarzeń.
To prawda, chociaż wczoraj obiecał Amadeuszowi, że nie będzie się tam do nich rzucał, no bo tam jednak każdy z nich był zawodnikiem. No i Amadeusz nie do końca chciał, żeby była taka sytuacja, że tata na przykład dostanie od kogoś lutę, nie? Więc obiecał, że jeśli będzie jakaś awantura, to on po prostu stanie i nic nie będzie robił. No i tak faktycznie było, tak fajnie stanął z reklamówką, żeby Amadeusz mógł mieć chłodną głowę, nie?
Mhm.
Ale on, tata Amadeusza jest taki, że się nie boi, on na pierwszy front idzie, nie? <laughs> Byłby Deontay Wilder, wiesz, przeciwko, to też by poszedł się bić z Wilderem, nie?
Gdyby był na miejscu.
Gdyby był na miejscu.
Tak, ale bardzo miło wspominam tą walkę, kiedy tato Amadeusza walczył z Alanem Kwiecińskim właśnie, kiedy tam wszedł jako ta osoba dodatkowa.
A to fajna kwestia, fajnie, fajnie to wyszło.
Fajna, fajna przygoda życia w ogóle, że tato miał możliwość wejścia do klatki, poczuć tą adrenalinę.
No tak. I szczękę miał twardą, bo dostał 300 od Alana i nic mu nie zrobił.
Tak, od Alana wtedy. Tak.
I mówi, że wiesz, że nawet go nie zamroczyło.
Jestem ciekaw, czy jeszcze pojawi się kiedyś taka możliwość, że tato wejdzie ponownie właśnie do oktagonu.
Ja bym bardzo chciał, ale jednak tak, żeby to było trochę w miarę bezpieczne, bo nie pamiętajmy o tym, że pan Darek ma 60 lat już, nie?
Tak, dokładnie. To jest twoja pierwsza wizyta w Anglii, czy byłeś już wcześniej?
Nie, ja mieszkałem w Anglii, nie?
A, mieszkałeś w Anglii? A w jakim mieście?
<laughs> W Shirebrook.
Shirebrook, o, to nie kojarzę. A czym się no?
To jest koło Mansfield.
Koło Mansfield.
Pracowałem na magazynie w Sport Direct, a następnie jako barber.
Spoilerek, no. A, tutaj właśnie jako pierwsze kroki postawiłeś, jeżeli chodzi właśnie o twój skill odnośnie strzyżenia.
Tak, no w ogóle mój poziom strzyżenia jest taki wysoki przez to, że mieszkałem w Anglii, że się tutaj nauczyłem, bo to jest dużo, dużo wyższy poziom niż w Polsce. No i mogłem po prostu pokazać W Polsce jakby polsko-angielską szkołę, nie? No bo tak samo jakby pojechał bokser do najlepszych trenerów w Stanach na przykład i potem wrócił do Polski, no też jest inny poziom, nie? Tak jakbym był, nie wiem, w teamie Mayweathera czy w teamie Andy'ego Ruiza na przykład w Meksyku, no to też całkowicie inny poziom.
A co sądzisz o tej fryzurze Ibiza Final Boss?
Ibiza fajna postura to fryzura.
To jest ten taki wyluzowany ziomek, który ostatnio został nagrany na Ibizie. Miał taki jakby garnek na głowie. Nie wiem, czy kojarzysz.
Nie widziałem tego, no.
Nie? A nie kojarzysz? A, to bardzo popularne teraz w Anglii.
Nie widziałem, wiesz, bo ja tak to nie śledzę angielskiego jakby rynku, nie?
A. Aha, dobra. Ale nie, to stało się popularne już po prostu na TikToku i wszyscy się tym zachwycają.
To też nie widziałem, nie wyświetliło mi się.
A nie wświetliło ci się. No dobra, może w Polsce to jakoś to przeszło bez echa, ale to taki wyluzowany ziomek właśnie ma taką fryzurę jakby, jak to określić, jak z filmu Głupi Głupszy. Jakby <laughs> o średniowieczny ten, goście miał po prostu taki garnek na głowie i...
No pewnie ktoś go wziął maszynkę i dostrzyć w takim razie, jak tak mówisz.
Tak, albo taka po prostu stylowa, bo moda wraca po prostu po jakimś czasie.
Wątpię.
Nie? Nie wraca moda?
Nie, myślę, że... Znaczy wraca moda, aczkolwiek...
Na jakieś ekstrawaganckie fryzury.
Nie, no myślę, że takiej fryzury nie ma w modzie aktualnie.
A, czyli po prostu lubią się wyróżnić.
Pewnie tak. Pewnie ktoś <laughs> go wziął maszynką ostrzyć, byle jak.
A masz jakieś ciekawe historie odnośnie twojego strzyżenia, odnośnie prowadzenia biznesu? Może klient chciał jakąś nietypową fryzurę, może coś ciekawego się wydarzyło? Coś, co?
Kiedyś jak w Anglii strzygłem gościa, przyszedł do mnie taki, nie wiadomo jakiego to pochodzenia, taki ciemny gościu, trochę jakby Hindus, trochę muzułmanin.
Mhm.
No i przyszedł do mnie, kazał mi shave that all off. Ostrzygłem go jakby brzytwą na zero głowę i powiedział, żebym brodę też mu zrobił jakby, no po prostu zgolił mu brodę brzytwą. No i zgoliłem mu brodę i tak wjeżdżam na wąsa i mówię, wiesz, wyciąłem mu, nie wiem, no z 20% wąsa, tyle gdzie pokazuję palcem. I on nagle wstał, zaczął płakać z peleryną, wiesz, w tym fartuszku. Zaczął chodzić, płakać po salonie i stwierdził, że powinienem wiedzieć, że w jego kulturze się wąsów nie goli i <laughs> nie powinienem mu golić tego wąsa. Później następnego dnia przychodziła jego rodzina, że ja mu zgoliłem wąsa, <laughs> że powinienem wiedzieć, że on teraz z domu nie może wyjść. No, miałem tam przeżycia śmieszne z tym gościem, a do dzisiaj nie wiem, jaka to jest kultura i czemu tam nie powinno się golić wąsa i jakim cudem stwierdził, że ja powinienem wiedzieć, że on nie może zgolić wąsa, nie?
Pierwszy słyszę o takim przypadku.
No to było śmieszne, nie?
Nie spotkałem się z takim. Czyli...
Ale no gościu, dorosły chłop z 35 lat chodził, płakał, aż się zanosił, nie?
Mhm. Co sąsiedzi powiedzą?
Co, znaczy nie wiem, no tam chyba u nich po prostu, że każdy mężczyzna ma mieć wąsa i tyle, nie?
No, może tak, może w religii, tak, dokładnie.
Że to w religii jest określone, nie? No ale mieli bardzo duży problem o to.
Mhm. A jak wygląda prowadzenie biznesu w Polsce? Masz swój własny salon?
Tak, mam swój własny salon. Trochę jest to ciężkie, miałem plan otworzyć sieciówkę na całą Polskę, wiesz, dużo barbershopów. No ale no, mamy na przykład barbera, nie? Jest na przykład piątek, barber idzie na imprezę. Ma w sobotę 12 klientów. Ja mam też swoich klientów. No i dajmy, że ten barber Napije się za mocno i będzie pił do 7 rano i leży zezronowany i nie przychodzi. 10 rano do niego dzwonisz i nie ma żadnego kontaktu z gościem, nie? A on ma na przykład, nie wiem, 3 strzyżenia ślubne. To jest stary problem jak skurwysyn, nie? No to ty masz na przykład poupychanych klientów, no i starasz się jeszcze jednego klientów zrobić, ale nie jesteś w stanie zrobić jakby, nie wiem, gościa na 13, a ty masz, nie wiem, też gościa na 13 na ślub i żaden z twoich pracowników też nie jest, bo wszyscy macie full. To jest bardzo ciężki biznes, no bo no, słuchaj, nie przyjdzie ci barber do pracy, no to nie barber ma problem, tylko ty masz problem, bo to jest twój salon, twoja opinia, klienci mają problem do ciebie i nie wytłumaczysz im tego, no możesz im zaproponować darmowe strzyżenie, nie wiem, w jakimś innym terminie, no ale no dalej nic z tym nie zrobisz, no bo ktoś chce być obcięty o 13 i koniec, nie?
Mhm, tak, dokładnie.
I u tego samego barbera.
Tak, to się zdarza. A gdzie klienci mogliby przyjść do ciebie na strzyżenie, gdyby ktoś był chętny?
W Heavyweight Barber z Warszawska 180 Mińsk Mazowiecki. No ogólnie wygraliśmy orły fryzjerstwa, że jesteśmy po pierwsze najlepszym salonem, w ogóle nie barberskim, w ogóle fryzjerskim też, w Mińsku Mazowieckim i na liście jest po prostu lista, nie ma jakby tam podziału na miejsca, ale z maksymalną skalą 10 na 10 w najlepszych salonach Polski.
Ja najczęściej w Warszawie chodzę do Nergala, do Barberiana, ale za jakiś czas na pewno się do ciebie pojawię.
No to zapraszam, zobaczysz, jak tam jest.
Tak, spoko. Wtedy będę miał jakieś porównanie. To wróćmy jeszcze do twojej kariery freak fightowej. Kiedy jakaś najbliższa walka? Coś się szykuje w najbliższym czasie?
W ogóle tyle razy, ile coś mi się szykowało i nic nie wyszło, to miałem propozycję, zazwyczaj biorę, jedynie nie przyjąłem walki, jeśli mam być szczery.
Miałeś jakieś propozycje walki?
A, dostałem z tą... Jak się nazywała ta laska? Z Sygułą dostałem walkę i nie przyjąłem. Nie dlatego, żebym się jej obawiał, po prostu nie chce mi się bić z kobietami.
Ale ta walka była proponowana przez Prime czy przez Fame? Bo Fame...
Przez tą odnóżkę Famous, tam była taka jedna gala, pamiętasz?
Odnóżkę, czyli tam ten Freak Day, coś tam. Freak Day?
Coś takiego, no, coś tam było z Sygułą i tak.
Fame Day jakoś tak, no, tak. To takie mniejsze gale, tak, to takie mniejsze gale.
I nie przyjąłem tej walki z Sygułą, też za dosyć spore pieniądze. I no stary, no nie chcę się bić z kobietami, no uważam, żebym z nią wygrał, no bo no, ale po co mi taka walka? W ogóle po co w ogóle myślę, czy wygrałem z kobietą, czy nie, no po prostu nie chciałem takiej walki. Raz zawalczyłem z Ewą, fajna przygoda, no to też w boksie, w wielkich rękawicach, widzicie, jakie to były wielkie rękawice, nie?
Tak. To był też ciekawy eksperyment w ogóle, bo też nie do końca było wiadomo, jak to się wszystko może tam potoczyć.
Tak, myślę, że to było ciekawe jeden raz, ale nie ma potrzeby, żeby to było coś takiego więcej. Miałem też walczyć z Soroczo, Soroczo zrezygnował z walki. Też nie będę mówił, no dużo było freak fighterów, którzy wzięli ze mną walkę, następnie ich trenerzy przeanalizowali moją osobę i zrezygnowali z tej walki. Nie mam w ogóle na tą chwilę żadnego przeciwnika, który byłby jakby dla federacji ciekawy jakby dla mnie, żebyśmy zawalczyli, nie? No i No bo to dla mnie są albo zbyt mocni przeciwnicy, czyli na przykład, nie wiem, zawodowcy na wysokim poziomie, albo zbyt słabi, którzy po prostu chcą pójść i zawalczyć, ale tacy nie ma nikogo jakby podobnego na moim poziomie. No jedynie odrzuciłem walkę z Pawłem Tyburskim, jeśli chodzi o mocnych zawodników.
Mhm. A Tazi? Albo Tazi w boksie, albo Arkadiusz Tańcula w boksie.
Bardzo chętnie. Bardzo chętnie oboje. To bez żadnego problemu, po prostu potrzebuję 3 miesiące czasu na przygotowanie, żeby się odpowiednio przygotować na jednego lub drugiego. Wychodzę czy z Tańculą, czy z Tazim, bez żadnego problemu. Może być nawet więcej rund, 5-6 rund.
A kto jest twoim trenerem?
Marek Antosiewicz.
A to się wytrzyma.
Kojarzysz?
Tak przez mgłę.
Bardzo, bardzo mocny zawodnik, walczył z Wachem, wychowanek Marka Piotrowskiego, wybitnego kickboxera. Walczył teraz na Gromdzie, była walka Polacy versus Niemcy i dostał najmocniejszego Niemca, którym jest zawodowym kickboxerem, 38 walk, no i rozkończył w 45 sekund, znokautował go.
Mhm.
Także bardzo pozdrawiam Marka Antosiewicza, jest bardzo, bardzo wybitnym trenerem, który oddaje swoje serce i jest no, najlepszym trenerem, z którym kiedykolwiek współpracowałem.
A czy po twojej wygranej na turnieju gladiatorów pojawiły się jakieś inne propozycje? Czy po prostu wtedy słuch nagle zaginął, albo...
Miały być na Prime 4 turnieje gladiatorów i miały być jakby finał, nie? 4 finalistów i 4 każdy na każdego, nie zrobili tego.
To jest dziwne, że ten pomysł został porzucony, a był naprawdę bardzo interesujący.
Tak, został porzucony. Dostałem propozycję na ostatnią chwilę, żeby wejść do turnieju tego drugiego gladiatorów.
Mhm.
Ale nie byłem w ogóle wtedy w treningu, bo nie trenowałem wtedy. No i to też ciężko się bić w tym turnieju, no bo jednak masz walkę 2 na 2, później walkę 4 każdy na każdego. To nie jest jakby...
Ciężko tu się przygotować pod kogoś, tak.
Ciężko się na to przygotować. W ogóle to jest psychicznie ciężko, nie?
Kontakt.
Bo masz dwie walki no limit, nie wiesz, jak to się potoczy, nie wiesz, czy trzech rywali się na ciebie w finale nie złoży i nie... Ciężkie to jest. Wolę 1 na 1.
Mhm.
Cóż, że wygrałem w ogóle, ja byłem wtedy bardzo chory.
A na myśl przychodzi mi taki zawodnik, z którym mógłby się też zmierzyć. Piotr Szeliga. Dawno go nie było, dawno go nie było w ogóle na żadnej walce.
Oczywiście. Jeśli Piotr Szeliga, mówimy oczywiście o formule bokserskiej, jeśli Piotr Szeliga byłby chętny, oczywiście z nim zawalczę, nie wiem, może strollowany byłby chętny w boksie, tylko zaznaczam, że ja chciałbym walczyć w formule bokserskiej, bo to jest formuła, w której się dobrze czuję, no ktokolwiek z mocniejszych, bo też mi się nie chce walczyć ze słabszymi, bo nie za bardzo mam wtedy jakby ochotę trenować, bo ja muszę mieć po prostu dobrego przeciwnika, żeby fajnie ciężko trenować.
Zmieniliśmy lokację, troszeczkę przesunęliśmy się w drugą stronę, bo za bardzo wiało.
<laughs> Nie.
Skończyliśmy na Piotrze Szelidze. Piotr Szeliga właśnie i...
Bardzo chętnie formuła bokserska, wyjdę z nim.
A z tego co widzę, Piotr cały czas tylko siedzi i gra właśnie na tym. Może w końcu właśnie by wziął się za siebie, za jakieś treningi i
Ja myślę, że on ma bardzo dużo pieniędzy i nie za bardzo już mu się chce, wiesz.
nie ma tej motywacji do działania.
Nie ma tej motywacji, bo on bardzo dużo zarabia, jakby na streamowaniu już zarobił, odłożył sobie kupę pieniędzy i on tak naprawdę jest ustawiony do końca życia, ale jeśli miałby chęć zawalczyć ze mną sportowo, Piotreczku, bardzo chętnie.
Mhm, jak najbardziej.
A wymieniłeś wcześniej właśnie jeszcze strollowanego. Co w ogóle się u niego dzieje? Bo ja jakoś tak straciłem kontakt. Czy on trenuje, tak jest?
Trenuję, tak za bardzo nie walczę, ale trenuję. Nie, chyba walczył ostatnio na jakiejś...
Pamiętam jego walkę z Tarzanem, ale to mogło być już ponad rok temu. Walka z Tarzanem.
Tak, ale on walczył teraz na jakiejś gali z Łukaszem Magicalem, wiesz?
Tak. I tam właśnie wygrał. Z Łukaszem Magicalem, tak.
I wygrał, no.
Ta klątwa Magical jest taka, że każdy tam praktycznie przegrywa.
Kiedyś wysyłał mnie do...
No ciężko tam.
Ten Łukasz, powiem ci, robi wrażenie, on jest duży, widziałeś go na żywo, Łukasza?
Tak, widziałem na żywo.
Kurwa, ten Ferrari mi powiedział, słuchaj, jak go zobaczysz, to się nie wystrasz, nie? A ja tak go zobaczyłem, mówię, o kurwa, <laughs> jaki bysior, taki wiesz, nabity, takie barki, wiesz. Taki zbiracz, nie? Tak wygląda.
No, czyli to po prostu jego postura nie przekłada się w umiejętnościach fighterskich.
Nie, ale no, on tak naprawdę walczył z dobrymi rywalami, nie?
Tak.
Walczył z takimi ludźmi, którzy trenują. Walczył ze mną, ja wiesz, też ile lat trenuję, walczył ze Strollowanym, ile Strollowany lat trenuje. Nie miał takiego jakby przeciwnika, z którym mógłby się sprawdzić, jakby, który ma taki sam staż treningowy, to myślę, że w tym jest problem.
Wiesz co, ostatnio zauważyłem, że przyleciałeś na Maltę do Amadeusza. Spotkałeś się może tam na miejscu z Kasjuszem?
Nie spotkałem się z tym słupem. Fajnie, że już nie jest włodarzem Prime, że został wyrzucony. Tak jak mówiłem, no, brałem udział w tym aktywny, żeby stał się tym włodarzem. Szkoda, że nie dał mi nigdy tej walki, no bo sądzę, żebym z nim wygrał. Jestem dobrze przygotowany. On też prawdopodobnie wiedział, że mam warunki na to, żeby z nim wygrać. I nie chciał po prostu jakby nigdy do tego dopuścić, no bo wiedział, że jest w stanie ze mną wygrać, ale wiedział, że jest w stanie ze mną przegrać, nie? I bardzo po prostu mi przykro, że no to jest mój jakby rywal numer jeden, ale no on chyba nigdy nie da mi tej walki.
Na razie Słuch zaginął. Wraz z Narasem siedzą sobie na Malcie, codziennie streamują.
Tak, no, zarabia sobie na czasynach, już niczego nie interesuje, tam jest 50 osób na streamie, do 100 maksymalnie, więc czas już umiera.
Hardkorowi fani tylko i wyłącznie zostali.
Tak, tylko tacy fani, fani zostali i tak to niczego poza nimi.
Mhm.
Czas już się skończył.
Na Kill 'Em All.
<laughs> Kurde mo.
Dobra, jeszcze kolejne pytanie. Jak wspominasz wyjazd na Maltę do Amadeusza?
A ja byłem u niego z 5-6 razy, wiesz?
Tak? A, to myślałem, że to pierwszy raz tam byłeś na Malcie.
Nie, ja na Malcie u Amadeusza byłem z 5-6 razy, bo ja do niego przyjeżdżałem co tydzień go obcinać, nie?
A, dobra. I tak samo dzisiaj jesteś po prostu jego tutaj fryzjerem na miejscu, żeby dobrze wyglądał i...
Tak. No bo ja ogólnie miałem tutaj nie przyjechać, bo mieli mi dać znać wcześniej, miałem umówionych klientów. No i napisałem we wtorek, że nie dam rady przyjechać, no bo za późno mi jakby o tym powiedzieli. Dzwoni pół godziny później Amadeusz, pyta ile? A ja mówię, stary, no nie dam rady. On mówi, nie interesuje mnie, czy nie dasz rady, tylko ile. Ja powiedziałem kwotę, on powiedział, dobra.
Płacę jak za prezydenta, płacę jak za prezydenta.
No nie powiedział, po prostu powiedział ile.
Okej.
<laughs> Ja powiedziałem mu kwotę, on powiedział dobra. <laughs> I wysłał i przyjechałem.
I oto jesteś, oto jesteś.
<laughs>
A ty w jakim czasie byłeś u Amadeusza? To był ten live, kiedy tam pojawiły się te cztery dziewczyny z Londynu?
Tak. <laughs> Byłem.
Jak w ogóle poznaliście?
A ja nie wiem, ja już tam przyjechałem, oni już...
A ty już przyjechałeś, a dziewczyny już tam po prostu były.
Nie, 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 one przyjechały do nas, ale oni już byli umówieni, że one mają przyjechać, nie?
A.
Ale nie za bardzo wiem, w jaki sposób one zostały poznane, ale fajne dziewczyny, pozdrawiam. Four Black Girls from the England.
A to są jakieś tancerki, czy po prostu normalne dziewczyny?
<laughs> One w klubie pracowały, ale nie wiem, chyba tam po prostu drinki serwowały czy coś tam.
Aha, dobra.
Kelnerki chyba w klubie.
A, to one na miejscu już były. Ja myślałem, że one po prostu z Londynu przyjechały sobie, a, czyli miały po prostu tam jakąś pracę.
Nie, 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 nie. One były na Malcie, one były na Malcie.
A, na Malcie od razu już były. Jakieś ciekawe atrakcje na Malcie? Coś ciekawego widziałeś? Czy tam już nie było czasu, bo cały czas coś się działo?
Kluby są fajne na Malcie. Słuchajcie, no jeśli jesteście w Polsce chłopakiem, który ma problem wyrwać dziewczynę, który no nie za bardzo ma szczęście wśród kobiet, no to wystarczy pojechać do pierwszego klubu na Malcie i tam są... Dziewczyny tam przyjeżdżają w jednym celu, no żeby <laughs> się pobawić, żeby przeżyć wakacyjną przygodę, na przykład z Polakiem, więc jeśli macie z tym problem w Polsce, przyjedźcie się na Maltę, pójdźcie sobie do klubu, 4 rano zgarniacie, nawet jak jesteście brzydcy, wypryszczeni, grubi, rudzi, zgarniacie sobie jakąś laskę i macie ten swój jakby pierwszy raz na Malcie.
Poimprezować, to przeżyć wakacyjną przygodę z Polakiem.
Ja co prawda nie miałem żadnej styczności na Malcie z żadną kobietą, ale <laughs> jakby takiej bliższej, aczkolwiek no to nie jest nic trudnego.
Niewiele brakowało.
Nie, nie, nie. Nie próbowałem po prostu, ale bardzo po prostu to jest, no tam laski przyjeżdżają się kurwić, no.
No, okej, dobra.
<laughs> Co ja mam ci powiedzieć?
W sumie wszędzie są takie turystyczne miejsca, gdzie można po prostu pojechać się i zabawić.
Nie no, aż tak to nie, bo wiesz, na przykład w Tajlandii to są prostytutki, nie? Ale nie spotkałem się, żeby tyle dziewczyn przyjeżdżało z myślą o tym, żeby się kurwić, nie?
Czyli Malta. Malta przyciąga. Ma coś w sobie takiego specjalnego,
Malta przyciąga, tak.
że przyciąga po prostu ludzi z całego świata.
Nie wiem czemu, właśnie nie mam pojęcia, no bo ja byłem w wielu miejscach na świecie i czegoś takiego nie widziałem, nie? A w tej Malcie są naprawdę takie bardzo, bardzo, bardzo łatwe te dziewczyny. Okropnie łatwe.
Wybiorę się może teraz na jakąś najbliższą galę? Jakoś frikową, albo jakoś profesjonalną, jako gość, albo...
No na Misfits dzisiaj.
A, no dzisiaj na Misfits, tak, oczywiście, jako mistrz, tak.
<laughs> Dzisiaj na Misfits prawdopodobnie gdzieś chyba w październiku walczy Marek Antosiewicz na jakiejś gali kickboxingu i boksu. Oczywiście tam się wybiorę. Myślę, żeby wybrać się na Fame na walkę Soldicza z Adamkiem, bo chciałem zawsze zobaczyć Soldicza na żywo. Nie wiem, nie mam więcej pomysłów na galę.
A co z galą Prime? Ona chyba ma się w październiku odbyć. O właśnie, wczoraj właśnie pojawiła się jakaś informacja, że Prime prawdopodobnie w Pruszkowie się nie odbędzie. Będą musieli znowu znaleźć jakąś nową lokację, albo prawdopodobnie może to być gala studyjna.
Nie mam pojęcia, może wpadnę na ten Prime.
Okej.
Chociaż tyle już obejrzałem tych gal na żywo, że mi się lepiej ogląda na pay-per-view.
Nie robią wrażenia, tak?
Nie robią wrażenia, ja też bardziej lubię zawodowy sport, nie wiem, wolałbym zobaczyć walkę Khamzata Chimaewa, walkę, nie wiem, Usyka, walkę Mojżesza Itaumy, Tysona Fury'ego, no kogokolwiek, Andego Ruiza niż jeździć na walki freakowe. Bardziej myślę, że chciałem się na bardziej zawodową walkę udać. Zobaczymy, z kim będzie walczył Usyk. Jeśli będzie walczył z Itaumą, to bardzo chciałbym to zobaczyć.
Mhm.
Odnośnie Fury'ego. Pamiętam, że Tommy Fury miał być zakontraktowany właśnie w Misficie, ale coś się stało właśnie, że wykruszył się. To by była dobra walka Tommy kontra na przykład Amadeusz Ferrari. Czy Amadeusz zbliżyłby się jakoś poziomem do już tak bardziej profesjonalnego zawodnika? Byłoby to dla niego wyzwanie?
Myślę, że Tommy Furym naprawdę byłby wyzwaniem, ma dużo lepsze warunki od Amadeusza Ferrariego. Myślę, że żeby taka walka miała sens, musiałaby się znaleźć w płaszczyźnie MMA. Myślę, że Amadeusz na pewno, jeśli dostałby taką propozycję, na 100% by skorzystał z takiej propozycji. Myślę, że nie ma zawodnika, z którym Amadeusz by nie wyszedł, bo czy on by nawet dostał, nie wiem, Francisa Ngannou też by do niego wyszedł, czy Jona Jonesa. Ja myślę, że ciężko się zbliżyć do zawodnika, który jest pokroju Tommy Fury, nie? Z całym szacunkiem, Amadeusz ma wielki talent, ale Tommy Fury to jest Tommy Fury, nie? Myślę, że Amadeusz musiałby bardzo dobrze potrenować, zawalczyłby. Myślę, że nie przegrałby przez nokaut. Myślę, że walka by się skończyła na punkty, ale raczej wskazywałbym przewagę Tommy'ego Fury'ego, choć myślę, że Amadeusz też miałby swoje dobre momenty.
Mhm. A jak oceniasz szansę Natana Marconia? Spotkałeś się z nim może teraz tutaj w Manchesterze?
Cały czas, cały czas. Ja też przecież jestem jakby na plecach Natana Marconia, jakby ktoś go zaatakował, też oczywiście staję w jego obronie. Nathan jest bardzo pracowitym zawodnikiem. Jest zawodnikiem, który trenuje, ma zrobić ciężki trening, to ma zrobić ciężki trening, trener każe mu zrobić trening do upadłego, to zrobi trening do upadłego, biega, trenuje, no 3 godziny dziennie poświęca na treningi. Jego rywal ma lepsze warunki fizyczne, jest drewniany jego rywal, jest w stanie z nim wygrać i głęboko wierzę, że jutrzejszą walkę wygra i pas będzie dla Polski. Albo dla Dubaju, bo <laughs>
Właśnie nie wiadomo, pod jaką banderą walczy, pod jaką flagą.
no ja akurat wiem, ale
Gdzieś widziałem jakiś wpis na Twitterze, że właśnie walczy pod flagą Dubaju.
tak, to prawda.
Ale nie sądzę, żeby oni go sponsorowali, żeby
Nie,
szejk Dubaju go sponsorował.
ale jest takie prawdopodobieństwo, że jednak wyjdzie pod flagą Dubaju.
No. Czyli na darmo brałem po prostu swoją polską flagę, żeby machać i go dopingować. Ale sprawdzi się ta flaga na pewno na wyjście Amadeusza.
Tak, no, Amadeusz oczywiście będzie wychodził pod flagą Polski. Kurde. A ty co sądzisz o walce Amadeusza?
Ja widziałem dwie walki tego jego przeciwnika, nie pamiętam, jak on się nazywa.
Rahim Pardesi.
Ciężko powiedzieć, tam się może wszystko wydarzyć. Nie wiem, jaką formę na dzień dzisiejszy prezentuje Amadeusz, bo ostatnio jego walkę wspominam z Josephem Bratanem na tym basenie.
Tak. No ogólnie jaką Amadeusz formę prezentuje? Amadeusz Nie jest teraz w swojej szczytowej formie, ale uważam, że nawet w takim stanie, jakim jest teraz, powinien gładko wygrać z Rahimem Pardesi. Rahim Pardesi prezentuje jedynie dobrą kondycję i jakąś tam technikę. Amadeusz jest większy, na pewno Amadeusz się nie będzie go bał, nie obawia się go Amadeusz. Ja jestem pozytywnej myśli. Co prawda szkoda, że Amadeusz musiał tyle wagi zbić, no bo jednak to trochę człowieka męczy, ale sądzę, że Amadeusz powinien sobie z nim dzisiaj poradzić, może przed czasem.
A, byłeś wczoraj na tej konferencji? Z Amadeuszem?
Byłem.
A, byłeś.
No wczoraj było ważenie, przedwczoraj była konferencja.
Tak, przedwczoraj na ważeniu. I coś ciekawego? Zauważyłeś coś ciekawego?
No wczoraj, <laughs> no ta awantura była.
Tylko ta awantura, no to tylko to przed tą halą właśnie.
Ta awantura była...
A poza tym to już na spokojnie.
Nie no, tam pokazywali mi z teamu Pardesi, pokazywali mi tak, że będą i pokazywali na mnie palcem, że będą mnie liściować, jak mnie spotkają.
Aha.
<laughs> Była tam zła krew, ja im pokazywałem, że... <laughs> I pokazywałem, żeby do mnie napisali i żebyśmy wyszli na dwór, nie? No i spotkaliśmy na dworze, ale tam było tyle ochrony, że no nie dało się nic zrobić. No.
Teraz to nagle wszystko po prostu
Z 40 wielkich ochroniarzy dali, no weź tam przejdź przez to, nie?
No. Tak. Także mur był naprawdę bardzo mocny.
Nie dało się nic zrobić.
Jakie macie plany na afterparty po dzisiejszych wygranych?
Ja jutro mam 8 rano z Liverpoolu samolot, znaczy 8 rano wylatuję, więc muszę 5 rano wyjechać stąd, więc ja od razu, ja po walce Amadeusza i Natana od razu lecę spać.
Mhm. Czyli po prostu chłopaki będą sami świętować swoje zwycięstwo. Oby tak było, oby tak było.
Czy ja wiem, czy oni też świętują? Amadeusz też za bardzo nie imprezuje, Natan też tak nie imprezuje, nie wiem, może tam jakieś piwko, jakieś tam jedzonko.
No już.
A ja tam wątpię, żeby oni jakoś imprezowali grubo, tak.
No spokojnie. Czas ze znajomymi, z przyjaciółmi spędzą sobie.
Ja wątpię, żeby oni imprezowali jakoś, wiesz, szczególnie. To są ułożeni ludzie, nie? Mimo wszystko, wiesz. Amadeusz może ma czasami problem, żeby potrenować, żeby wstać, zebrać się na ten trening, ale jak już trenuje, to trenuje bardzo solidnie. Żyje zdrowo, wiesz, nie zapali, stara się nie pić alkoholu, a jak pije, to w bardzo małych ilościach. Natana też dobrze, jak Amadeusza nie znam, ale jest też bardzo fajnym gościem.
Też mam takie właśnie uczucie, że na pewno jest sympatycznym gościem, chociaż nie miałem tak zbytnio właśnie z nim kontaktu tak dłużej porozmawiać albo spędzić z nim czas. Jedynie tak tylko cześć, cześć, gdzieś tam się na fejmie przemijaliśmy, albo mieliśmy tam wspólnie razem szatnię i tyle. Kiedy tam byłem właśnie ze swoimi znajomymi. No, a w ostatnim czasie u Amadeusza pojawia się Sandra od Bad Boya. Co sądzisz w ogóle o jej prowadzeniu jej OnlyFansa? Jakie?
Sądzę na pewno, że Denis jest dobrym biznesmenem, że ma bardzo dobry pomysł i sądzę, że wie, co robi.
Mi się wydaje też właśnie, że monetyzują po prostu swoje 5 minut sławy i że będą się naprawdę z tego śmiać. Będą sobie gdzieś tam kiedyś siedzieć pod jakimiś palmami, pić piwko i z tego wszystkiego się śmiać.
Znaczy zależy, może nie do końca będzie do śmiechu Sandrze, ale myślę, że Denis nie jest głupi.
Myślę, że jeżeli dobrze pokierują swoją karierą i tym wszystkim, to
Znaczy, nie za bardzo wiem, co Sandra będzie robiła. No myślę, że troszeczkę jej jakby to na przyszłość przyniesie troszeczkę jakby złego. Aczkolwiek myślę, że na pewno Denis bardzo dobrze wie, co robi. I nie wzięło się to znikąd.
Tak, myślę, że to jest przekalkulowane. To jest dochodowy biznes. Patrząc po prostu na zawodników z całego świata, którzy też mają dziewczyny, które prowadzą OnlyFansa i to jest bardzo dochodowy biznes, któremu nikt nie przeszkadza i mi się wydaje, że...
A ty widziałeś? A widziałeś filmiki z Sandrą Denisa?
Tak, widziałem, ale dla mnie to one są takie niespecjalne, nie robią wrażenia.
Nie robią wrażenia.
Tak, takie coś już było w internecie za darmo 10-15 lat temu i to nie robi wrażenia.
Znaczy tak, ale wiesz, tak pod względem, że to jest kogoś dziewczyna na przykład, nie?
Tak.
To nie robi to na tobie wrażenia, że to jest na przykład dziewczyna Denisa i takie filmiki?
Chyba po prostu może rozdzielają to. Tak jak właśnie mówiłem, że są takie trendy w świecie, że zawodnik MMA ma załóżmy dziewczynę, która zajmuje się czymś takim albo jest aktorką filmów dla dorosłych i oni to po prostu rozdzielają. Życie prywatne między życiem zawodowym i to może być podobnie.
Tak. Ale myślę, że pieniężnie im się to na pewno bardzo opłaca.
Tak. Cała Polska o tym mówi.
I cała Polska o tym mówi. No chyba każdy w Polsce o tym wie, nie?
Ale popatrzmy na inne dziewczyny, które mają właśnie ten portal, typu konto na tym portalu, typu Mr. Honey. Kto jeszcze ma taki portal, kto jest znany właśnie i...
Zusje.
O, Zusie, tak, Zusie, chociaż nie wiem, jakie ona tam treści publikuje, ale to bardziej może taka nagość nie pokazywana, tylko może w bieliźnie, coś takiego, żeby po prostu...
Prawdopodobnie tak, nie kupiłem nigdy żadnego dostępu do OnlyFansa. <laughs> Jedynie kiedyś byłem ciekawy, to Julki Pelc zapytałem, <laughs> co ma na OnlyFansie.
Julki Pelc? A, o właśnie, Julka Pelc, tak, o dobra.
<laughs> Ale to po prostu byłem ciekawy, bo to był początek jakby tych OnlyFansów w Polsce, ona to założyła świeżo.
Tak, to wchodziło, tak, ona...
Była taka afera, że Julka Pelc ma OnlyFansy, po prostu byłem ciekawy, o co tam chodzi, nie? I tylko tyle w sumie.
Ona, pamiętam, że swego czasu zrobiła tą aferę ze swoim chłopakiem, że zaczynają nagrywać na tą pomarańczową platformę i ludzie się zaczęli tym właśnie interesować, a potem właśnie pojawił się ten OnlyFans. Ale ktoś tam ostatnio krytykował właśnie poczynania Julki, że teraz siedzi w Ameryce i nie wie, co się w ogóle dzieje, nie ogarnia życia. A mi się wydaje, że ona jest dobrą biznesmenką, która wie, co się dzieje i...
Nie, ja myślę... Julka ma fajne teraz życie w Ameryce, jest fajną, bardzo pozytywną dziewczyną. Jakbyś patrzył na nią przez internet i ją poznasz na żywo, to jest super złota dziewczyna, bardzo miła, też jak miałem trochę gorszy czas, trochę mnie powspierała, to mi wysłała filmiki, o patrz, idę sobie tutaj, patrz, tak żyję, tutaj jest moja kuchnia, to jest mój pokój. Taka wiesz, z chęcią życia w tej Ameryce, ja jej bardzo kibicuję, bardzo trzymam za nią kciuki i mam nadzieję, że jej życie ułoży się tylko i wyłącznie pozytywnie.
Tak, miejmy nadzieję. Pozdrawiam Julkę. Ja kiedyś w hotelu poznałem Julkę i bar już był zamknięty, także pytałem się, czy mam jakiś alkohol. Poszedłem do pokoju i przyniosłem jakieś dwa piwka, także pozdrawiam Julkę. Taka historia z Julką.
Dokładnie. To co widzowie, kończymy powoli wywiadek.
Tak, bardzo Ci dziękuję w ogóle za to, że znalazłeś chwilę czasu na nagranie.
Dziękuję.
Także, jeżeli ktoś jest chętny na bardzo dobre strzyżenie w Warszawie, to polecamy Barbera na ulicy.
Na Warszawskiej 180 w Mińsku Mazowieckim. Dziękuję serdecznie za wywiad, dziękuję każdemu, kto to oglądał i chciałbym Wam życzyć miłego dnia.
Trzymajcie się. Cześć!